Siemanko, z tej strony DżoDżo i chciałbym Was w dzisiejszym odcinku zaprosić do nowej serii. Seria, która zrodziła się w mojej głowie w sumie ze względu na serię, którą wymyśliłem nie tak dawno temu, czyli Ciekaw Kostki. I to jest seria, w której chciałbym przekazać Wam podstawy szybkiego układania. Jakieś triki, rady, rzeczy, które są na tyle szeroko znane w internecie, że ciężko je nazwać ciekawostkami, ale z drugiej strony jest to wiedza naprawdę wymagana i bardzo przydatna, jeśli chcemy układać szybciej niż na przykład w 20 sekund. Sam nie jestem najszybszym speedcuberem, ale są takie rzeczy, które nawet ja przy moich czasach około 13 sekund, czy nawet czasem były średnie 10 sekund w domu, ja jestem w stanie Wam przekazać. Dzisiejszy taki odcinek pilotażowy, ponieważ pierwszy prawdziwy odcinek serii już jutro, ale chciałbym pokrótce Wam powiedzieć najważniejszą rzecz, czyli jaką kostkę wybrać do szybkiego układania. Ja tutaj jako przykład daję tylko moje na przykład dwie główne trójki, ta do OH, czyli Valk 3 i ta do układania dwoma rękami, czyli Guns R. Ale to jest bardzo rzecz zależąca od naszych osobistych preferencji. I to, że moją główną kostką jest Guns R, na którym układam średnio, załóżmy w te 12 sekund, nie znaczy, że jeśli wezmę teraz do rąk jakąś inną kostkę 3x3, nawet gorszą, załóżmy, że takiego dużo tańszego Mofang Thunderclap V2, to nie znaczy, że ja na tym Thunderclapie też nie ułożę w 12 sekund. Dlatego chciałbym w tym pilotażowym odcinku, w którym powiedzmy nie będziemy zagłębiali się w szczegóły konkretnych rzeczy, bo chciałbym Was uczyć między innymi odcinek, jak się uczyć algorytmów, mniej więcej jak te algorytmy odczytywać, coś o fingertrickach, o Lugaheadzie, o też innych kostkach, czy w ogóle na przykład układaniu jedną ręką. Takie rzeczy będą w tej serii, a w tym szybkim odcinku chcę Wam tylko powiedzieć, że kostkę, którą wybierzecie, no to jest trochę cięższe niż przy wybieraniu pierwszej kostki, bo o ile pierwszą kostkę w dzisiejszych czasach można wybrać jakąkolwiek, no to biorąc już kostkę do takiego szybkiego układania warto sobie sprawdzić parę modeli, ale mówię Wam z ręką na sercu, że nawet jakbym wziął teraz Rubiksa 2013, to też bym na nim robił średnie sub 15, chociaż jak wiadomo dobra kostka to to nie jest. Dlatego jest to rzecz bardzo mocno bazująca na naszych preferencjach i jakiej kostki byście nie wybrali z tej wyższej półki, każda będzie się nadawała idealnie. Zapraszam Was już jutro do pierwszego odcinka tej serii, gdzie powiemy sobie co nieco o Lugaheadzie, czyli tajemnej nazwie, która się przewija każdemu, a nie każdy wie, czym Lugahead jest. Dlatego dziękuję za uwagę i zapraszam Was jutro do nowej serii. Cześć!